W 1939 roku, na chwilę przed wybuchem II wojny światowej, do oddziału Polskiego Radia w Wilnie weszła kobieta z plikiem dosyć charakterystycznych dokumentów. Dokumentów, które miały wywrócić wszystko, co wiemy o jednym z najważniejszych polskich kompozytorów. Były to zapomniane, zagubione listy Fryderyka Chopina do Delfiny Potockiej, z których jednoznacznie wynikało, że ta dwójka miała romans. I okazało się, że nic nie wiemy o Chopinie, bo z tego, co już wiemy, wynikało, że to jest kompletnie nie w jego stylu. I Delfina Potocka, co prawda byli blisko, pisali listy, ale chyba nie aż tak, więc trzeba było znowu przedefiniować, kim był Fryderyk Chopin. Ja muszę się wam przyznać, że też nie do końca rozumiem, kim tak naprawdę był Fryderyk Chopin. Potrafił być jednego dnia bardzo uroczy, bardzo towarzyski, a drugiego dnia niesamowicie samotny i nieszczęśliwy. Potrafił być nawet tego samego dnia w tych dwóch stanach. Znajomi, którzy go widzieli wieczorem na przyjęciu, mówili, że tryskał energią, a w liście tego samego dnia przed snem napisanym pisał do przyjaciela, że jest najbardziej samotną osobą na świecie. Ale to chyba o to chodzi, że on był taką zmiennością, on był żywiołem, on był wirem, a my dzisiaj z niego zrobiliśmy pomnik, my dzisiaj z niego zrobiliśmy symbol polskości i gipsowy odlew. I trudno w tym wszystkim o człowieka. Gdzie tu jest człowiek z krwi i kości taki jak ja i ty? Jak on wyglądał? Mam nadzieję, że trochę wam przybliżę dzisiaj w tym wideo jego sylwetkę. Na początku przyjrzyjmy się kilku aspektom, które pozwolą nam zrozumieć, dlaczego mógł prezentować tak różne emocje tak blisko od siebie. Po pierwsze, przyjaciele. Bo to przy nich Chopin był radosny, Chopin był żywiołowy, Chopin rysował karykatury profesorów, Chopin tryskał humorem. To byli dla niego w zasadzie najważniejsi ludzie. Miał takie grono przyjaciół, z którymi się dzielił w zasadzie wszystkim, do których pisał niemal każdego dnia i którzy byli dla niego bardzo blisko. I to jest trochę paradoksalne, dlatego że bardzo trudno było się znaleźć w tym gronie, a on był niezwykle towarzyski, tryskał energią i bardzo często bywał na przyjęciach, gdzie właśnie był duszą towarzystwa. Drugi aspekt to wieś. Fryderyk Chopin nawet się urodził na wsi w 1810 roku w majątku hrabiego Skarbka w Żelazowej Woli. I bardzo często tam wracał i bardzo często bywał na wsi, mimo że mieszkał w Warszawie.
Mam tak samo jak ty. Miasto A w nim.
I Warszawa jest trzecim takim dosyć kluczowym elementem, bo w Warszawie wtedy, pod zaborami, społeczeństwo było wyjątkowo charakterystyczne. Nie było mieszczaństwa rodzimego polskiego. Najbogatsi arystokraci i szlachta w wyniku rozbiorów bardzo zubożeli, przez co zmniejszył się dystans między ludźmi i nie było takich szczebli społecznych do pokonania. Dlatego, że kiedy tylko okazało się, że młody Fryderyk świetnie gra na fortepianie i to uwielbia, to salony całego miasta stanęły przed nim otworem. I salony całego miasta to są salony Czartoryskich, to są salony Zamojskich. Miał świetne odbycie i potrafił się zachować w każdej sytuacji. I wydaje mi się, że to pomaga nam zrozumieć, dlaczego prezentował tak różne emocje. To po prostu były trochę takie maski, które zakładał. Po prostu wiedział, że w danym społeczeństwie, w danej społeczności, w danym miejscu musi się zachować w ten, a nie inny sposób. I w tym takim poukładanym świecie, gdzie wiedział dokładnie, jak się ma zachować, wydarzyło się coś absolutnie nieprzewidywanego przez niego. Zakochał się. Zakochał się w Konstancji Gładkowskiej i nie wiedział kompletnie, co z tym zrobić. Po pierwsze wiedział, że na pewno nie może do niej zagadać, to jest ostatnia rzecz, którą się robi, jak się zakochało w dziewczynie w tym wieku. Więc zdecydował się, że napisze koncert fortepianowy, a potem, ponieważ mu świetnie wyszło, to napisze kolejny. Jasne, że łatwiej jest napisać dwa koncerty fortepianowe niż zagadać do laski, prawda? I kiedy chciał te koncerty pokazać światu, to okazało się, że trzeba taki poważny koncert już zorganizować. Nie wystarczy zagrać u siebie w salonie, nie wystarczy zagrać nawet w salonie hrabiny Zamojskiej. Trzeba zrobić normalny koncert, czyli trzeba poprosić muzyków, żeby na nim zagrali. Trzeba znaleźć dyrygenta, który go poprowadzi. Trzeba znaleźć salę, którą wtedy wynajmą. Fortepian. Kto nastroi fortepian? Kto bilety sprzeda? Kto rozwiesi plakaty? Kto zaniesie zaproszenia ważnym ludziom? I wydaje mi się, że to go popchnęło do tego, co ja nazywam koncertofobii. Bo on, z tego co wiemy, to w przeciągu całego swojego życia dał 30 parę koncertów. 30 parę koncertów. Powtórzę to jeszcze raz. Dał jeden z najlepszych muzyków w historii świata. Bo koncerty kojarzyły mu się właśnie z wyrzeczeniami, z problemami, po prostu z organizacją, z rzeczami, których po prostu nie chciał robić, bo on chciał grać muzykę. I okazało się, że koncert był niezwykle udany. Koncerty od razu się bardzo spodobały ludziom. Ale jest jeszcze jeden aspekt, bo Chopin był pianistą. On naprawdę grał na fortepianie, uważał, że to jest jego instrument, a wiele osób używało fortepianu trochę jak narzędzia. Takie: nie mam teraz orkiestry, orkiestra jest droga, trudno to zrobić, więc zagram na fortepianie. I bardzo dużo kompozytorów starało się przenieść muzykę orkiestrową na fortepian, jakby to brzmienie orkiestrowe wydobyć z fortepianu. Chopin tego nie chciał. Chopin eksplorował brzmienie samego fortepianu jako osobnego instrumentu, szukał różnych niuansów, szukał różnej barwy, szukał różnego sposobu wydobycia dźwięku. I to jest właśnie sposób, w który grał Chopin. Był właśnie zniuansowany, było tam bardzo dużo światło cienia, ale to był też sposób grania mniej nośny, nie tak agresywny, nie tak wielki, nie tak obszerny i przez to wszystkie niuanse, które stanowią o istocie gry Chopina, gubiły się przy wielkich koncertach na wiele osób, a za to on sam nie miał tyle siły i rozpanoszenia, żeby zdominować orkiestrę swoim dźwiękiem fortepianowym. Wracając do koncertów fortepianowych, one są świetnym takim ukoronowaniem pierwszego etapu twórczości i tam widzimy, jaki miał styl.
Styl wtedy był dosyć prosty i oczywisty. Te melodie, rytm albo nawiązania ludowe są dosyć wprost, są łatwo trafiające i czytelne i przez całe życie ten jego styl ewoluował w stronę czegoś bardziej zawoalowanego i bardziej mniej dosłownego i bardziej aluzyjnego. Ale jest coś w muzyce Chopina absolutnie wyjątkowego, że jak słyszymy ją, to od razu wiemy, że to jest jego muzyka. Tylko to jest muzyka, która mówi do twojego serca i jest tam 2000 innych osób, a ty masz wrażenie, że dokładnie do ciebie mówi. To jest muzyka niezwykle intymna i osobista. Jest złożona z takich bardzo podstawowych elementów, jest bardzo polska, jest tam bardzo dużo folkloru, jest tam dużo taneczności i są tam piękne, przemawiające do człowieka melodie. I jeszcze, żeby dobrze zrozumieć życie Chopina, to musimy wiedzieć, że to życie było tak naprawdę określone przez jego chorobę. A ta choroba na przykład w moim przypadku nazywa się subskrypcja, więc jak wam się podoba w tym momencie, tam jest taki przycisk subskrybuj, a obok jest dzwoneczek, to sobie kliknijcie. A w przypadku Chopina, no była to gruźlica oczywiście, ale na początku o tym nie wiedzieliśmy. Po prostu jak był młody, to był słabego zdrowia i bardzo często jak gdzieś wychodził, a dużo wychodził, bo był towarzyski i miał kolegów, to potem był zmęczony, chorował i musiał leżeć w łóżku, więc lekarze już powiedzieli mu, że po prostu jeździł na wieś bardzo dużo i tam odpoczywał. I w ten sposób choroba zdefiniowała w zasadzie jego twórczość. Bo on tam poznał tą wieś, poznał polską wieś, poznał folklor i raz nawet pojechał takiej wsi, która się nazywa Szafarnia. I jakoż miał wielkie poczucie humoru, to do ojca potem pisał listy takie jak dzienniki, jak gazety, dziennik szafarski się nazywały. Przeczytam wam kawałek. Dnia 15 marca roku bieżącego doszła ważna wiadomość, jako że przypadkiem indyczka ze spichlerzem w kąciku wylęgła. Ważny ten wypadek, nie tylko że przyczynił się do pomnożenia familii indyków, lecz nadto powiększył dochody skarbowe i powiększanie się onych zapewnił. W szafarni dla Państwa pisał Fryderyk Chopin. Kolejny bardzo ważny moment, kiedy choroba naprawdę zdefiniowała jego życie, to jest powstanie listopadowe. Był wtedy akurat w Wiedniu z przyjaciółmi i wszyscy wrócili do Warszawy, ale on nie. Przekonano go, żeby został, bo jest po prostu chorowity. I zdecydował się pojechać do Paryża. I to był strzał w dziesiątkę.
Paris, the city of love.
Powstanie się w miarę skończyło. Polacy uciekli z Warszawy i tak samo jak Francuzi podczas Wielkiej Rewolucji Francuskiej schronili się w Polsce, tak teraz Polacy schronili się we Francji, akurat w Paryżu. I w Paryżu było naprawdę bardzo wielu jego przyjaciół. Także on tam czuł się trochę jak w domu. Byli tam znani arystokraci, którzy go kojarzyli z Warszawy, więc od razu go zapraszali. I jako że tak jak mówiłem, Chopin po prostu błyszczał w tym towarzystwie, to bardzo szybko synowie i córki arystokracji zaczęli pobierać u niego lekcje, bo on nie był zwykłym nauczycielem. On był trochę przyjacielem domu, a trochę nauczycielem, ale nie wypada takiemu mało płacić, więc płacono dużo, więc był po prostu bardzo bogaty i dostawał bardzo dużo pieniędzy, bardzo dużo zleceń, musiał już uczniów odprawiać. I niedługo potem miał już renomę najlepszego i najlepiej wychowanego nauczyciela gry na fortepianie w całym Paryżu. I być może to jest kolejny przyczynek do tego, że nie pisał utworów orkiestrowych, tylko pisał bardzo dużo miniatur 5, 10, 15 minutowych, a to były najbardziej intratne kompozycje, po prostu on z nich korzystał, on każdego wieczoru mógł z nich skorzystać, on mógł je dać swoim uczniom, On mógł je wydać, bo jest inna anegdota, jak chodzi o kompozytora Antonina Dvořáka czeskiego, który narzeka, że nie może pisać symfonii, bo wydawca mówi, że ich nie wyda, bo to jest bardzo drogie i nikt tego nie kupuje. Za to musi napisać dużo miniatur, bo miniatury kupuje każdy, bo chce grać u siebie w domu. Więc Chopin równocześnie trochę ustrzelił w niszę po prostu. I tam w Paryżu, tak jak powiedziałem, są wszyscy. Tam jest właśnie tygiel młodych kompozytorów, tam te myśli się wykuwają i Chopin bardzo nie pasował do tego środowiska młodych kompozytorów. On się w ogóle nie identyfikował z tymi ideałami romantyzmu. Dla niego kompletnie obce było to, że artysta jest jakiś posłany, żeby zmieniać lud. On uważał bardzo pokornie, że jest skromnym kompozytorem, pisze jakieś rzeczy, które może się spodobają na salonie, ale żeby tak zmieniać świat od razu. I tak samo nie przemawiał do niego teatralizm, właśnie to, że musi być głośno, musi być dużo, musi być na pokaz. I tak samo bardzo obcy był dla niego ten ekshibicjonizm, że wszystkie problemy trzeba mieć na wierzchu, że o wszystkim trzeba dyskutować, że trzeba cierpieć tak, żeby każdy widział. Adam Mickiewicz miał bardzo za złe Fryderykowi Chopinowi, że ma tak wysoką pozycję w społeczeństwie i nie wykorzystuje tego po to, żeby ze sprawą Polski iść na barykady. Ale z drugiej strony ambasador Rosji w Paryżu pisał, że nie ma bardziej politycznego twórcy niż Chopin. Dlaczego? Bo ta muzyka jest na wskroś polska. I w tym momencie poznaje kobietę. George Sand, słynną pisarkę, przyjaciółkę Liszta i feministkę. Ubierała się jak mężczyzna, paliła papierosy, ale jakoś tak bardzo szybko przypadli sobie do gustu z Chopinem. I on wydobył z niej tą taką kobiecą delikatność. Na pierwsze wspólne wakacje, w zasadzie w pierwszym roku jak się znali, pojechali na Majorkę. I to jest w ogóle niesamowita historia, bo wylądowali tam na tej Majorce i ludzie zobaczyli, że wyszła baba ubrana jak chłop, facet z długimi włosami, dwójka dzieci, nie są małżeństwem i nie chodzą do kościoła. I to im się w głowie nie mieściło, dlatego oni byli totalnie nacenzurowani. Tam właśnie Fryderykowi bardzo się pogorszyło zdrowie. Pogoda była fatalna, fatalna pogoda na Majorce, znaczy, że bardzo wieje i bardzo pada. Przyszli lekarze i powiedzieli po raz pierwszy gruźlica. I oznaczało to, szczególnie w Hiszpanii, że taka osoba jest napiętnowana bardzo mocno. Wszystkie rzeczy, których dotyka gruźlik, trzeba spalić. Więc właściciel ich od razu wyrzucił ze stacji i musieli szukać miejsca gdzie indziej. Znaleźli w opuszczonym klasztorze gdzieś w górach. I w ogóle to jest totalnie romantyczne, ale nie tego szukali. I to ciekawe, ten taki bardzo trudny wyjazd scementował bardzo mocno związek Fryderyka i George Sand. Przez kilka lat później Fryderyk bardzo często mieszkał w jej majątku w Nohant pod Paryżem. Ale z listów do różnych przyjaciół i z listów George Sand wyczytujemy, że było między nimi coraz gorzej. Po prostu z dnia na dzień coraz mniej się dogadywali, a Fryderyk był podobno bardzo drażliwy i dopiero teraz wiemy, że jest to też kolejny etap gruźlicy najzwyczajniej, także znowu choroba go bardzo mocno definiuje. A George Sand coraz bardziej widać było, że jest protekcjonalna. Traktuje go jako rozwydrzone dziecko, jako takiego artystę bujającego w chmurach, którym się trzeba opiekować, a przestaje go traktować poważnie. Także oni się powoli każdego dnia rozchodzili, coraz bardziej żyli obok siebie, a nie razem z sobą. I przyszedł wreszcie taki dzień, kiedy Fryderyk powiedział, że po prostu jedzie do Paryża coś załatwić i pewnie wróci, albo George Sand do niego dołączy i pojechał, już po prostu nigdy nie wrócił. Nie było jakiejś wielkiej awantury, jakiegoś wielkiego rozstania, pożegnania, po prostu tak się to jakoś rozeszło.
I teraz w ostatnich latach właśnie pojawia się znowu ta Delfina Potocka. I tu niestety muszę wam powiedzieć, że te listy, które się pojawiły w Wilnie, okazało się, że to jest po prostu ściema, że to jest podróbka najprawdopodobniej. Są to prawda pisane stylem Chopina. To jest w zasadzie niemożliwe, żeby informacja o związku z Delfiną Potocką nie wypłynęła w żadnym liście do żadnego z bliskich przyjaciół. Jedna z jego najlepszych uczennic zaprosiła go do Anglii. Coraz więcej chorował, więc tak na zmianę trochę chorował, trochę podróżował. I kiedy wrócił do Paryża, to nawet było lepiej, ale potem nagle mu spuchły nogi kompletnie. I wtedy przyszli lekarze, no i to niestety się okazało się, że to jest już ostatnie stadium gruźlicy. Więc powoli wszyscy się orientowali, co się dzieje. Poprosił swoją siostrę, żeby przyjechała z Warszawy. I wszyscy jego przyjaciele z całego miasta przychodzili się z nim pożegnać. I któregoś dnia odszedł, przed śmiercią prosząc jeszcze, żeby jego serce zostało przewiezione z powrotem do Polski. Więc teraz rodzi się zasadnicze pytanie, jaki był Chopin? Przede wszystkim, kim był Chopin? Chopin był Polakiem. I Polska nigdy nie ukrywał, że to jest jego dom, za którym bardzo tęskni. Komponował muzykę rdzennie polską, wykorzystującą polskie tańce i polskie formy. Ale właśnie jego muzyka, bo to jego muzyka została. Jego muzyka z tych wszystkich relacji wynika, że była intymna, delikatna i osobista. Kojarzy się wam tak? Chyba trochę niestety dodaliśmy do niej tego blichtru, tej teatralności, tego ekshibicjonizmu, których tak się wystrzegał. Może mam taką propozycję. Spróbujcie kiedyś, jeżeli umiecie grać na pianinie. Jeżeli nawet mieliście kilka lat albo rok dodatkowego fortepianu w szkole muzycznej. Spróbujcie coś zagrać Chopina. Wiem, wiem, wirtuozeria, etiuda rewolucyjna i w ogóle to jest trudne. Nie, to nieprawda. Weźcie któryś z prostych mazurków, weźcie jakieś proste preludium i zagrajcie dla siebie, u siebie w salonie, bo po to właśnie była komponowana ta muzyka. I wydaje mi się, że w ten sposób być może odnajdziemy znowu prawdziwego Chopina. Ja nazywam się Mateusz Rusowicz. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia.